Kilka tygodni temu przyszła mi do głowy taka szalona myśl, a co gdyby nie pisać książki, trzeciej książki, nawet w kawałkach, lecz zamiast niej nagrać podcast. Coś jak audiobook, tylko nagrywany w odcinkach. Biznesowy, ale z fabułą. Taki, żeby czytelniczka, słuchaczka nie musiała wygospodarowywać kilku godzin, no bo kto ma je w nadmiarze, i pozbywać się z domu rodziny, i czytać, i robić notatki, i wdrażać w życie. Co gdybym zamiast tego dostarczyła jej biznesowych wskazówek w pigułce? Ale nie takiej gorzkiej, po której masz niesmak przez kilka godzin, tylko takiej delikatnie szczypiącej w język. Kto choć raz paluchem jadł Wisolwit, wie, o jakiej pigułce mowa. I tak oto narodził się pomysł na wakacyjny podcast o klientach bez cenzury. Zaintrygowałam Cię? No to słuchaj dalej.
To podcast dla tych, którzy chcą działać mimo strachu, obaw, lęku i opinii innych. Podcast dla wirtualnych asystentek, freelancerów i każdej osoby, która chce wziąć życie w swoje ręce, chce zacząć działać, chce prowadzić firmę i zarabiać godne pieniądze. To podcast dla tych, którzy mają dość etatu i pracy dla kogoś. Dla mam, które nie chcą wracać do korpo i chciałyby pracować z domu. Dla tych, których kręci bycie przedsiębiorcą. Jak prowadzić firmę, być najlepszym w branży i nie zwariować? Zapraszam serdecznie. Karolina Brzuchalska, Pretty Well Done.
Od kilku miesięcy mierzę się z tematem trzeciej książki. Napisałam nawet jej ostatnie zdanie. Tak, ostatnie. Nie pierwsze, chociaż wiem, że raczej od tego powinno się zacząć pisanie książki. Ja tymczasem trochę zabrałam się do tego od dupy strony, bo wiem, jak ta książka się skończy, ale jaki będzie miała przebieg, to na razie niekoniecznie, no zdarza się. Wymyśliłam zakończenie, no ale historia nie powstała. I muszę przyznać, że wyrzuty sumienia zjadały mnie jak robaki nad psute jabłko, bo bardzo chciałam tę książkę napisać. Mam ją w planach na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Wpisałam ją w kalendarz, nawet rozpisałam projekt. Ale napisanie dalszych losów Katarzyny to pikuś. Tymczasem połączenie ich w biznesowy poradnik wymaga już takiego większego przemyślenia. A ja chciałam tym razem napisać poradnik o klientach. Jednak żeby to nie były takie nudne wytyczne od A do Z, przy których zasypiasz wieczorem, nie wiedząc kiedy i rano budzisz się z poczuciem, e, ja w ogóle coś czytałam? Nie, <laughs> o takich poradnikach zupełnie nie mówimy. Zresztą jeśli poznałaś już pierwsze dwa moje poradniki, to wiesz, że biznesowe historie Katarzyny powstały po to, aby budzić skojarzenia i że nie one są kluczem tych całych poradników, Tylko biznesowe wskazówki i porady. No bo co z tego, że ja ci napiszę, że zakładając firmę musisz zrobić to i to i jeszcze to. Przecież ty to zapomnisz po trzech dniach. Kiedy jednak przeczytasz historię Kaśki i zobaczysz, jak pakuje mężowi brudne skarpetki do teczki, służbowej teczki oczywiście, i on te skarpetki wyciąga przy wszystkich na zebraniu. E, dlaczego pakuje? No bo przecież jak pracuje się z domu, to się nie sprząta i Katarzyna nie jest sprzątaczką. To ty od razu zapamiętasz, że praca w domu to praca, a nie malowanie paznokci i że rodzina powinna wspierać, a nie wręcz przeciwnie. No właśnie i tak się zbierałam do pisania tego trzeciego tomu, bo pierwsze dwa tomy napisałam w pół roku. Oczywiście nie naraz, tylko rok po roku. Trzy miesiące pisania, trzy wydawania, od maja do listopada oba poradniki były gotowe. No ale z trzecim niestety idzie mi jak po grudzie. Najpierw nie miałam pomysłu na temat przewodni, potem zawiodła Katarzyna i historia nie chciała się napisać, a ja nie jestem zwolenniczką pisania pod dyktando, czekałam więc, aż moja bohaterka przemówi. No i tak też się stało kilka tygodni temu, kiedy ja usłyszałam taki wyraźny głos w głowie: chcę opowiedzieć historię o klientach. O klientach tak naprawdę to mogłaby powstać druga epopeja narodowa. I mogę się założyć, że byłaby pięć razy dłuższa niż Pan Tadeusz. I to jeszcze by było mało, bo klienci są tak różni, że można o nich mówić i mówić i mówić. Ten temat nigdy się nie kończy. To jest po prostu temat rzeka. No właśnie, mówić. Pisanie zajmuje bowiem mnóstwo czasu, a wydawanie i jeszcze więcej. No i wtedy pomyślałam sobie, że w zasadzie to ja chcę ustami Katarzyny opowiedzieć tę mrożące krew w żyłach historię. Opowiedzieć o sytuacjach, które nas, podwykonawców, niestety nie rozpieszczają, o tym, z jakimi typami klientów mamy do czynienia na co dzień, a przede wszystkim jak sobie z nimi poradzić, jak zapobiegać zamiast leczyć i na co uważać, jak nie popełnić błędów, jakie są blaski i cienie współpracy z różnymi typami klientów. No właśnie, po co? Oczywiście z jednej strony ku przestrodze, z drugiej trochę ku pokrzepieniu serc, żeby było ci trochę raźniej, że nie tylko ty miewasz trudne współprace, trudne chwile, trudne dni. No bo niestety tak jest. I że nie każda współpraca jest idealna. W zasadzie na idealną współpracę rzadko kiedy trafiamy. Co prawda ja wielokrotnie w czasie ostatnich pięciu lat opowiadałam o klientach idealnych, o tym, z kim chcemy pracować, o tym, jak takich klientów rozpoznać, jak ich zmapować, czyli stworzyć taką kopię klienta i tylko z takim typem pracować. Typem w sensie rodzajem, nie że typem, typem.
I jak sprawić, aby jeden klient idealny przyciągał kolejnego? Ktoś powie, że klientów idealnych nie ma. Oczywiście będzie miał rację, ale ja już na jesieni zaproszę Cię do mojego nowego programu rozwojowego, w którym będę opowiadać o klientach w całkiem innym ujęciu i jak to zrobić, żeby pracować z takimi osobami, z którymi współpraca daje nam satysfakcję, pieniądze i spełnienie zawodowe. Brzmi jak utopia? E, trochę tak, ale tak się da. No więc o tym już niebawem. Natomiast zanim to jednak nastąpi, no to oczywiście chciałabym zmierzyć się z Katarzyną. Suszy mi bowiem ta bohaterka kołki na głowie, że klienci to nie tylko kakao z pianką i ptyś, że nie wystarczy sobie powiedzieć, że chcę pracować z takim i takim klientem, bo czasem bardzo trudno jest rozpoznać typ klienta. Co więcej, czasem nie jesteśmy w stanie zauważyć, że coś z tym klientem będzie nie tak, że na przykład podczas rozmowy wstępnej albo nie zauważamy, albo ignorujemy sygnały ostrzegawcze, o czym opowiadałam kilka tygodni temu. No więc ja postanowiłam posłuchać tej złośliwej jędzy, w sensie Katarzyny, bohaterki moich książek, i nagrać powieść w odcinkach. Na początek w formie podcastu. Pięć historii, pięć rozwiązań, pięć propozycji działania. Opowiadam w nich o blaskach i cieniach współpracy z klientami, o zachowaniach, które w zasadzie nie powinny być akceptowalne w idealnym świecie. Ale że w takim świecie nie żyjemy, no to czasem przymykamy um, oko, a potem plujemy sobie w brodę i zgrzytamy zębami, nieomal je sobie łamiąc. Tak, tak bywa czasem. I z każdej z takiej współpracy staramy się wyciągnąć wnioski. Na szczęście wychodzimy też zazwyczaj z tej współpracy mocniejsze. Co prawda na początku dostajemy tak bardzo mocno w twarz, ale potem podnosimy się, otrzepujemy skrzydełka, poprawiamy koronę i ruszamy dalej. Dopisujemy kolejny punkt do kontraktu z klientem albo do umowy, jak kto woli, no i obiecujemy sobie, że to już ostatni raz. No i teraz pojawia się pytanie, czy podcast zamiast książki, czy to ma w ogóle sens? Bo owszem, będzie książka w odcinkach. Audiobook, z którego być może kiedyś powstanie kolejny poradnik. Taki w wersji papierowej, w wersji elektronicznej. Na razie zostanie nagrany. Być może powstanie też na tej bazie kurs online, tego jeszcze nie wiem. Jest to prawdopodobne. Na razie piszę odcinki, nagrywam i mam z tego mnóstwo frajdy, no i satysfakcji przy okazji, bo wiem, że to będzie prawdziwa petarda, że tego jeszcze nie było. A w zasadzie jest, już teraz jest, bo ja to zrobiłam.
I tak możesz się już zapisać na tę serię. Link podam Ci w opisie do tego podcastu. Tak? Zapisać, bo ten podcast będzie za zapis. To nie będzie podcast ogólnodostępny, nie będzie go na Spotify'u, nie będzie go w aplikacjach do nagrywania podcastów. Udostępnię go bezpłatnie, ale tylko osobom prawdziwie zainteresowanym tym tematem, czyli tematem pozyskania klienta i współpracy z nim. I jeśli chcesz posłuchać, czego unikać w takiej współpracy, jak nie dać się zrobić w konia, jak nie przeszarżować w komunikatach oraz popracować nieco nad sztuką negocjacji i asertywności, to zapraszam Cię do zapisu na listę zainteresowanych podcastem. Link znajdziesz w opisie do tego odcinka, tak jak wspomniałam. Wszystkie odcinki będą dostępne na platformie kursowej bezpłatnie. Po zapisie na listę otrzymasz maila ze wskazówkami, jak się na tą platformę zalogować, a ponieważ całość będzie taką trochę powieścią w odcinkach, to każdy kolejny rozdział będzie się pojawiał na platformie po tygodniu od wysłuchania poprzedniego, równo siedem dni. A dodatkowo będziesz mogła też skorzystać z moich wskazówek, które będę Ci przesyłać mailem, z checklist, no i z materiałów dodatkowych. Brzmi interesująco? Mam nadzieję. Jeśli tak, to klikaj, zapisz się i słuchaj pierwszego odcinka, bo tak, pierwszy odcinek jest już dostępny. Co możesz zrobić w zamian? Podziel się linkiem do podcastu z innymi zainteresowanymi osobami. Przez następne kilka tygodni przygotowałam też trochę niespodzianek dla osób zapisanych na tę listę, więc myślę, że naprawdę warto, jeżeli temat klientów jest tym tematem, który Ciebie aktualnie interesuje najbardziej. Okej, to tymczasem życzę Ci pięknego dnia, do zobaczenia w mediach społecznościowych, no i oczywiście do usłyszenia za tydzień.